Otwieram 54. nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Gniewie ósmej kadencji. Jednocześnie informuję, iż obrady są transmitowane na żywo na podstawie artykułu 13 rozporządzenia Parlamentu Europejskiego i Rady Unii Europejskiej 2016/679 z dnia 27 kwietnia 2016 roku w sprawie ochrony osób fizycznych w związku z przetwarzaniem danych osobowych i w sprawie swobodnego przepływu takich danych oraz uchylenia dyrektywy 95/46/WE Ogólne rozporządzenie o ochronie danych ochronie danych. Publikacja Dziennik Urzędowy UEL numer 119 S1. Informujemy, iż administratorem danych osobowych jest miasto i gmina Gniew, reprezentowana przez burmistrza z siedzibą w Gniewie przy Plac Grunwaldzki 1, 83 140 Gniew, adres e-mail sekretariat@gniew.pl. Podstawą prawną przetwarzania danych osobowych w związku z transmisją sesji jest artykuł 6 ust. 1 litera C i E RODO w związku z przepisami ustawy dnia z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym. Dane nie będą przekazywane poza Europejski Obszar Gospodarczy obejmujący Unię Europejską, Norwegię, Liechtenstein i Islandię. Odbiorcami danych są firma zapewniająca usługę hostingu i transmisji sesji, Centrum Kultury i Biblioteki Publicznej w Gniewie, a także szeroki krąg odbiorców z uwagi na udostępnienie transmisji na Biuletynie Informacji Publicznej. Pełna treść klauzuli informacyjnej udostępniona jest poprzez wywieszenie jej treści na drzwiach wejściowych do sali obrad Rady. Na stronie internetowej BIP w zakładce Rada Miejska zapis wideo z obrad sesji Rady Miejskiej. Zobowiązuje radnych oraz innych uczestników sesji o obowiązkach w zakresie nieujawniania bez uzasadnionej przyczyny danych osobowych osób nie będących funkcjonariuszami publicznymi, <clears throat> nie pełniącymi funkcji publicznej ani niezwiązanymi z tą funkcją. Witam radnych Rady Miejskiej w Gniewie, witam panią wiceburmistrz miasta i gminy Gniew Joannę Kamińską, witam panią skarbnik Wioletę Ruda. Witam również mieszkańców miasta i gminy Gniew. Na podstawie listy obecności stwierdzam ważność obrad. W obradach aktualnie bierze udział 12 radnych, co stanowi prawomocne kworum do podejmowania uchwał. Porządek obrad był Państwu przesłany drogą mailową. Mieli Państwo możliwość zapoznania się z porządkiem obrad. Czy są jakieś uwagi do porządku obrad? Proszę, Pani Wiceburmistrz.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Bardzo się cieszymy, że w takim przyspieszonym tempie udało nam się zwołać sesję. A ja chciałabym wprowadzić zmiany do porządku obrad i znieść punkt drugi, podpunkt B, druk numer B łamane na 483 na 22 w sprawie zmiany uchwały numer 42 łamane na 338 na 21 Rady Miejskiej w Gniewie z dnia 23 grudnia 2021 roku w sprawie wieloletniej prognozy finansowej Gminy Gniew na lata 2022-2023. Ze względu na to, iż WPF się nie zmienia, no ten punkt stał się zbędny w obradach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Czy są jeszcze jakieś uwagi do porządku obrad? Jeżeli nie, to przystępujemy do głosowania nad zmianą w porządku obrad. Kto z Państwa radnych jest za przyjęciem zmiany w porządku obrad zaproponowanym przez Panią Wiceburmistrz? Kto jest za? Proszę o podniesienie ręki. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Zatem porządek obrad przedstawia się następująco.
Zmiana została przyjęta jednogłośnie 12 głosami radnych. Porządek obrad przedstawia się następująco. Punkt pierwszy, sprawy organizacyjne. Otwarcie sesji, stwierdzenie ważności obrad, przyjęcie porządku obrad. Punkt drugi, podjęcie uchwał w sprawie. Podpunkt A, druk numer B łamane przez 482 łamane przez 22 w sprawie zmiany uchwały numer 42 łamane przez 339 łamane przez 21 Rady Miejskiej w Gniewie z dnia 23 grudnia 2021 roku w sprawie budżetu gminy Gniew na rok 2022 i punkt trzeci, zakończenie sesji. Kończymy punkt pierwszy, przechodzimy do punktu drugiego, podjęcie uchwał w sprawie. I tu uchwała druk numer B łamane przez 482 łamane przez 22 w sprawie zmiany uchwały numer 42 łamane przez 339 łamane przez 21 Rady Miejskiej w Gniewie z dnia 23 grudnia 2021 roku w sprawie budżetu gminy Gniew na rok 2022 i poprosimy o przedstawienie uchwały panią skarbnik. Proszę.
Tą uchwałą wprowadzamy drugą transzę dodatku węglowego. Wprowadzamy też dodatek energetyczny oraz dodatek dla podmiotów wrażliwych oraz dochody na zakup, dochody z tytułu zakupu i sprzedaży węgla. Może to, nie wiem, no, to jeżeli chodzi o zakup węgla, to 150 tysięcy. Jeżeli chodzi o dodatek energetyczny i dodatek dla podmiotów wrażliwych, to dodatek energetyczny mamy 275 910, dla podmiotów wrażliwych 255 tysięcy i dodatek węglowy 290 tysięcy.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję. Czy są jakieś głosy w dyskusji, bo nie widzę. Jeżeli nie ma, to poprosimy poszczególne komisje o podjęcie opinii. Pan przewodniczący Komisji Finansów.
Szanowni Państwo, członkowie Komisji Finansów, kto z Państwa jest za pozytywną opinią projektu uchwały druk nr B łamane na 482 łamane na 22? Kto z Państwa jest za? 8 radnych za. Projekt jest przyjęty pozytywnie.
Zaopiniowany pozytywnie.
Jednogłośnie. Tak.
Dziękuję. Pani wiceprzewodnicząca Komisji Gospodarki.
Kto z członków Komisji Gospodarki jest za pozytywną opinią druk nr B na 482 na 22? Trzech członków komisji. Pozytywna jest opinia. Dziękuję.
Dziękuję bardzo i Komisja Społeczna do wiadomości. Dziękuję. Przechodzimy zatem do głosowania. Uruchamiam głosowanie. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały druk nr B łamane przez 482 łamane przez 22 w sprawie zmiany uchwały nr 42 łamane przez 339 łamane przez 21 Rady Miejskiej w Gniewie z dnia 23 grudnia 2021 roku w sprawie budżetu gminy Gniew na rok 2022. Kto jest za, proszę o podniesienie ręki i przyciśnięcie przycisku w systemie. Dziękuję bardzo. Kto jest przeciw? Dziękuję. Kto się wstrzymał? Dziękuję. Kończymy głosowanie. Stwierdzam ważność głosowania. W głosowaniu wzięło 12 uprawnionych radnych. 12 było za podjęciem uchwały, nikt nie był przeciw i nikt nie wstrzymał się od głosu. Zatem przyjęto przedmiot głosowania. Dziękuję bardzo. Kończymy punkt drugi. Przechodzimy do punktu trzeciego. Zakończenie sesji. Zamykam 54. nadzwyczajną sesję Rady Miejskiej w Gniewie ósmej kadencji. Dziękuję za obecność i do widzenia, do zobaczenia.